Cześć, witajcie moi kochani bardzo, bardzo serdecznie. 21, więc rozpoczynamy od naszego krótkiego rytuału. Tak jak mówiłam wczoraj, będzie to rytuał, który będzie wzmacniał nasze działania. Mamy dzisiaj powiększą możliwości, mamy dzisiaj czwartek, więc właśnie takie powiększenie możliwości będzie bardzo dobre. A przy okazji robimy intencje, dlatego że ja na razie wyjeżdżam, a nie będzie tych rytuałów robionych na żywo dopiero w wtorku, na szczęśliwe podróże, szczęśliwą drogę. Myślę, że każdemu się przyda właśnie taka intencja na wakacje. Zbliża się sezon wakacyjny, ogarniemy siebie, ogarniemy naszych bliskich. A my mam cydr tęcza i wiadro brokatu. Także, moi kochani, słychać w ogóle dzwonki, bo mam dzwonki spakowane <laughs> po to, żeby dobrze czarować. I puściłam z tego telefonu. Słychać dzwonki. Mam nadzieję, że tak. Dobrze, zaczynamy. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w wietrze, wzywam go poprzez czas i przestrzeń. Dodaj nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebuję Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w ogni płomieniach, wzywam go poprzez kominki, ogniska i doliny cienia. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebuję Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w kropli wody, wzywam go poprzez strumienie, potoki i morza urody. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebuję Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w ziemi, wzywam go poprzez macierz, pola, łąki, lasy i stosy kamieni. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Krąg jest otwarty, po trzykroć otwarty, po trzykroć bezpieczny. Wyobraźmy sobie siebie, kochani, w swojej bezpiecznej przestrzeni, gdzie możemy być sobą bez lęków. Usiądźcie na chwilę, zamknijcie oczy, zobaczcie na swoim wewnętrznym monitorze siebie jako osobę, tak jakbyście siedzieli przed lustrem.
Ta osoba w lustrze zmienia swoje proporcje, powiększa się z każdym oddechem. Dodaje mocy, możliwości. Umacniamy swoją aurę, umacniamy swój potencjał, a przede wszystkim umacniamy swoje bezpieczeństwo. Bezpieczna, świetlista poświata wokół Was rozrasta się na Waszych bliskich. Dzieciaki, które mogą jechać na kolonie i zielone szkoły, partnerów, którzy mogą być w delegacji, na Wasze podróże. Jesteście wielcy, tworzycie wielką tarczę ochronną dla siebie i swoich bliskich. Weźcie swoją świecę w swoje obydwie dłonie. W tych dłoniach wielka moc płynie, a magia w świecy płonie. Poprzez moc sprawczą wszechświata, poprzez moc władców czterech stron świata, poprzez ogniska, kamienie, krople i powiewy, wzmacniam moc działania, potrajam zasiewy. A dzisiaj, tu i teraz, na moje wezwanie, spełnione me życzenie już wkrótce przy mnie stanie. Na północ, południe, wschód, zachód kieruję, za błogosławieństwa szczerze dziękuję. A żywioły powietrza, wody, ognia, ziemi niech także będą błogosławieni. Krąg jest zamknięty, po trzykroć zamknięty, po trzykroć bezpieczny. Dziękuję Wam, moi kochani, po trzykroć za nasze krótkie, majowe działanie. We wtorek spotkamy się na kolejnym działaniu. Teraz powolutku przejdę do Waszych maili. Tyle, ile się da, zrobię, bo potem, słuchajcie, 4 rano znikam. Trzeba wcześniej wstać, to też nie będę bardzo długo siedzieć. Patrzymy, co tam jest. Dobrze. Od prawie 5 lat jestem w stałym związku. Chciałabym się dowiedzieć, co czeka mnie w nim dalej. Czy przetrwa, czy wszystko się ułoży, czy partner darzy mnie szczerym uczuciem i ewentualnie jakie podejście ma do mnie jego rodzina. Znaczy to ewentualnie rodzina, to uważam, że jest to drugie pytanie, natomiast zobaczymy, czy wyjdzie, bo może akurat wyjdzie. Nie mogę kart tasować, bo sobie przycięłam palec. No. I co? I zobaczymy. I zobaczymy.
Ja bym powiedziała, że to pani ma bardziej wahania emocjonalne. Ja bym się zastanowiła nad własnymi wewnętrznymi hormonami, dlatego że mężczyzna wygląda na przyjacielskiego, unormowanego, stabilnego i z nadzieją na wspólne bycie długoterminowe. O rodzinności nic tu nie mam, ale wie pani, rodzina jest ważna, natomiast jeżeli w związku przeszkadza, a ktoś jest nastawiony pozytywnie, to nie jest ważna. Natomiast to z pani strony mam nerwowość, wahania i niepewność. I niestety przy takich emocjach ciężko jest osiągnąć stabilizację, więc tu bym się zastanowiła typowo nad sobą. Czy będzie dalej dobrze? Może być dalej bardzo dobrze do wspólnej normalności. Tylko tak jak mówię, tu akurat karty wskazały, że to pani powinna się zastanowić nad swoim podejściem. Ja rozumiem, że może mieć pani traumy, strachy, tego typu rzeczy, ale to na spokojnie po prostu przemyśleć i dać <laughs> szansę człowiekowi, który rzeczowo do pani podchodzi. O, ładnie tak. Pani Anna, nie podając imienia, tylko wyczytałam z maila oraz daty urodzenia, pyta, czy zmieni się coś w moim życiu, a dokładnie w mojej pracy od listopada do jesieni. Czyli rozumiem, że od listopada do 21, a do jesieni. A do listopada do jesieni, dobra. Czy zmieni się coś w pani pracy? A ja tutaj wymieniłam, bo teraz Dorota jest gdzie indziej. Sama ją normalnie odwiozłam z torbami. Jak na emigrację. A jest przy mnie Zoi. Jakby ktoś chciał pozdrowić, zapraszam. Czy coś się zmieni? Drobnostki mogą się pozmieniać. Mogą zmieniać się osoby decyzyjne w pracy. Nawet jak pani ma własną działalność, to osobą decyzyjną może być klient. Mogą się takie osoby pozmieniać. To będzie generowało poniekąd straty, ponieważ te osoby nie będą zbyt życzliwe i fajne, ale nie mam czegoś takiego jak nowa praca albo zwolnienie ze starej, albo czegoś takiego. Ja nie ma. Adam mówi, żeby ciepły śpiwór wziąć. Ja nie mam śpiwora. Gdzieś mam, ale gdzie? Kocy bieremy. Bieremy i to. Dobra. Pani Celina. Mam problem z pracą. Obecnie w pracy jestem na zwolnieniu lekarskim, które się kończy. Umowę mam na okres próbny do 31 maja. Znaczy szczerze też bym panią zwolniła. Dobra. Nie wiem, czy mam do czego wracać. Umowa była na okres próbny, a się rozchorowałam. No bywa, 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 bywa. Tylko że pracodawcy mając 10 złodziei, a jednego faktycznie poszkodowanego, to już tak reagują, więc tu się wcale bym nie dziwiła. Ale jakie jest pytanie? Jest szansa zostać w tej pracy?
Adam pozdrawia Zoi Karmulka. Karmulka, nie wiem. Darła się. Wie pani co, jest szansa pozostania w tej pracy. Ja bym nawet powiedziała, że gdyby uczciwie wrócić z dobrym nastawieniem i jeszcze przez tą połowę maja dać z siebie dużo, to szansa na pozostanie jest, bo tak jak rozmawiałyśmy, to inna praca się szykuje na bardzo długi termin, a jeść coś trzeba. Po prostu iść, wracać, w międzyczasie szukać, żeby to w razie W, ale powinno być ok. A wy jasnowic? Prawdziwy jednorożec zielona nie będzie chudzielcem. Wierz mi. Pani Daria, mam pytanie. Żyję z mężem w separacji, chciałabym kogoś poznać. Znaczy, wie pani, samo już konstrukcja zdania pod tytułem przywal mi wróżko patelą. Żyję z mężem w separacji, chciałabym kogoś poznać. Zrób porządki, kobieta, a potem chciej kogoś poznać. Porządny chłop do mężatki nie podejdzie, a nieporządny ci potrzebny, niepotrzebny. No. Daria. Zrób porządki, a potem zapytuj. No. Jeżeli pani postawi sobie za cel poznanie rzeczowego partnera, jak pani, ja tu nie mam byłego męża w kartach, ja tu mam uwolnienie, <laughs> jak koza z uwięzi chciałam powiedzieć, ale nie wolno. I wtedy jest i szczęśliwe poznanie kogoś do stworzenia rodziny. To nie jest tak, że w kartach jest pisana pani samotność. To są bardzo dobre karty, ale karta świata. Coś się kończy, coś zaczyna, a nie mam męża, ale bym chciała kogoś poznać tylko dlatego, że jestem w separacji. Zrób porządek, uwolnij przysięgi. Wiesz, jak działa energetyka? Przysięgałaś. Uwolnij od przysiąg. No. Będzie facet, będzie normalność, będzie dom. Dobrze. Pani Joanna, dokonałam przelewu na konto i zadaję pytanie. Czy pojadę na kilka dni do D, z którym spędziłam majówkę? Co on w ogóle o mnie myśli? To znaczy, to nie jest jedno pytanie, kochana. Są dwa pytania. Co on w ogóle o pani myśli? Może od tego zaczniemy. Jest zauroczony pani osobą w głowie, w sercu również, tak, chłopaczek, tylko w działaniu złodziejaszek. No i teraz tak, ja mam wrażenie, że on się szczerze zauroczył, tylko jak zwykle może wyjść jak zwykle. Czyli tu bym chciał, ale w sumie jak mi się będą wszyscy podkładać, to ja się nie będę angażował i znowu oleję kolejną babę, więc na to warto było zwrócić uwagę. Czy pojedzie pani na kilka dni do niego? Myślę, że pani pojedzie, ale trzeba być kobietą, o którą on zadba i się będzie starał. Są bardzo pozytywne myśli, tylko trzeba go oduczyć tego, że mu wszyscy normalnie w pas się wiecznie kłaniają. Nie przysyłajcie mi maili, bo normalnie nie robię dzisiaj takiego programu. Pani Kasia prosi o horoskop urodzinowy dla siebie. Urodziny ma za 3 dni, więc akurat się wbiła.
Beata mówi, o czym wy gadacie, od jutra piękna pogoda, 20 stopni ciepła. Na oby. Ja biorę kozaki. <laughs> W maju szczęście, powodzenie, zadowolenie. Można dużo planować, dużo uda się zrobić. Czerwiec niesie ze sobą ludzi, którzy będą obmawiać za plecami. W lipcu pozytywne rozwiązania spraw urzędowych. Spokojny i zrównoważony sierpień. We wrześniu szykują się dobre współprace. W październiku nowa jakość finansowa. Zmiany przy sprawach zawodowych. Dobrze dokonane wybory w listopadzie. Grudzień w lekkim zatrzymaniu. Styczeń niesie diametralne zmiany, ale nie takie, których się oczekiwało, tylko takie, które sobie same przylezą. Co będzie jeszcze powodowało zamieszanie w lutym, ale już marzec wyrównuje tę energię, daje energię do działania i dużą dozę mądrości w kwietniu, który to rozwiąże negatywne sytuacje. Ja bym nawet pani runy dała, ale no, kawałek palca se ufegowałam i nie mogę nic sięgnąć. Runy urodzinowe. Proszę bardzo. Na rok urodzinowe runy. Pani Magdalena. Anonimowo, tylko pytanie. Czy wrócimy do siebie, czy poznam kogoś, kogo pokocham z wzajemnością? Dobra, jedno pytanie. Czy wrócimy do siebie? Tylko karmulki żal, Adam zawsze coś znajdzie. Nie, nie wrócicie do siebie. Błąd i izolacja. Zły matrix, izolacja. Nie wrócicie. Trzeba będzie szukać se chopa, tylko trzeba będzie odpocząć od starego i nie żeby było, że prawie były mąż, bo jesteśmy w separacji. No. No.
Pani Beata bez daty urodzenia prosi o sprawdzenie, co moja dusza ma do przerobienia. Dobra. Wszyscy sobie zazdraszczają na tym czacie, ja nie wiem. Gabi, ja może dotrę do tej 10. Jak nie, to wiesz, tam szukaj kawy, herbaty. Tam zgarnąć po drodze. Chyba że Dorota Stella ma samochodem przyjechać. Dobra, będziemy załatwiać. Już tam jest. Dobra. Na poziomie nadświadomym stabilną sytuację finansową, gdzie można będzie jeszcze poświecić i pobłyszczeć w sensie wyjazdów, doświadczeń. Ja. Na poziomie świadomym nie dawać się okradać tylko dlatego, że człowiek za dużo daje, zamiast nauczyć się brać. A na poziomie podświadomym, jak już pani będzie piękna, młoda i bogata, to można będzie jeszcze iść w talent i wytalentować się na amen. Robić coś, co się lubi po prostu. Z satysfakcją, niekoniecznie z kasą, bo równowaga finansowa w Królowej Monet nadejść powinna. I układ urodzinowy dla córki Anny. Urodzinowy dla córki Anny. Awe Joanna. Już chyba będę musiała zatrudnić kogoś do tasowania kart. No, tak sobie przycięłam nożem, nawet nie widać prawie. Nie mogę potasować. Bo mi palca brakuje, no. No mogę, ale... Duża doza równowagi zawodowo-finansowej w maju. Kwiecień niesie ze sobą... Kwiecień, wróć odwrotnie, czerwiec. Niesie ze sobą dużo radości i imprez. Bardzo energiczny, działający i szybko płynący lipiec, podobnie z sierpniem, który niesie ze sobą dużo drobnych wydarzeń. We wrześniu jest spłukanie i bankructwo, uważać na wszelkie aspekty finansowe. Październik już podnosi trochę te pieniądze do góry. Listopad daje zdane egzaminy, grudzień otwarcie na nowe możliwości, pozamykanie starych. Sprawy miłosno-dzieciowo-ciążowe w styczniu, bardzo urzędowo fajnie w lutym. Nowa jakość finansowa w marcu, a kwiecień przeciążony pracami i obowiązkami. A runy urodzinowe są powyższe.
Bardzo. Na urodziny. A się śmieją, że ktoś kroił, a ja się zacięłam. Ja się zacięłam od otwierania paczki, od czego mogłam się zacząć? Już nie od krojenia. Okej. Mamy Motyldę. Pani napisała tutaj. Dziękuję za odpowiedź. Faktycznie mieszkam z toksyczną osobą. Co ja tam odpisałam? A, no to tak. No to trzeba się od tej toksycznej osoby uwalniać stanowczo. Na część maili wam odpisałam pisemnie. Pani Sylwia mnie pytała, co mnie czeka w życiach osobistych. Ja się zapytałam, czy partnersko, czy szukamy czegoś nowego. A ona mówi, że partnersko, ale ni ciorta nawet imienia tegożeż partnera, no. Jak ja mam tutaj, to ja już muszę być normalnie jasnowic do potęgi entej, co bym wyławiała, że Zdzisiu. Aaaa! Dobra. Pani Sylwia z jej partnerstwem. Głupio brzmi. Głupio, głupio, jak tu spytać kart mądrze? Jak? Jak? Partnersko. No trochę nerwowo-kompulsywny, trochę pozamykany w sobie, od trzewi kochający, czyli od podstaw przenośni. Jest między wami równowaga, więc myślę, że pani wie, co pani ma, jakoś sobie pani z tym rady daje. Na przyszłości może być polepszenie, chociaż nerwowość się nie zmniejsza, a wręcz przeciwnie, może tylko pani bardziej opanuje system nawigacji trzech przycisków, jeść, spać, nie denerwuj się. Znaczy nie, ale tak to zupełnie poczciwie. Powiem tak, to nie jest dobry partner. To jest trudny partner. Ale jak już kocha, to ja już tam szansę dam. Ach. Dobrze, uf, super, bardzo dziękuję. Że na to pytanie odpowiedź jest mailowa. Przypadeczek. Chciałam się po prostu wyrobić. Ja nie będę robić godziny filmu, bo jeszcze ja się spakowana. Mam spakowane wstążki, mam spakowane dzwonki, mam spakowane kamyczki, a i buty mam. Bluzy mam. Dobra, pani Gabriela pyta, czym będzie się zajmował zawodowo mój przyszły partner i gdzie go poznam? Czy da się to sprawdzić w kartach? Da się, aczkolwiek nie przywiązywałabym się nigdy z pietyzmem do tego, co pokazują karty, co ja mówię. Może mieć dwie prace.
Jedną związaną z rodzajem, to znaczy szeroko rozumianej psychologii, terapii, ogarnięcia ludzi. Druga związana, ja nie wiem, zioła, owoce, trochę wolny strzelec. 3-5 lat starszy, dopasowany energetycznie, z podobnymi pomysłami, raczej jasny. A gdzie poznany? No to taka trochę proza życia. Przy może jakichś nudnych wręcz spotkaniach, powiedziałam. Renatka, 9 kart na tydzień od 12 maja. Dziękuję, kochana. Zobaczymy. Ja naprawdę trzeba będzie jeszcze się spakować. Gacie mam spakowane, najważniejsze. Jakieś ciepłe skarpety wezmę chyba. Gdzieś znajdę. Papa Gabi. Potem jeszcze powinnam wziąć jakieś może spodnie ciepłe. Matko, matko. Zielona mówi, pół domu zapakowała. Znaczy ja w ogóle tak, o jedna torba, dwie może, nie? A ja sobie pomyślałam, do jasnej pogody. Jadę se autem, se powkładam, najwyżej se nie wyciągnę. Dobra. W sprawach zawodowych. Oczywiście ta osoba, która robi zamieszanie przy tych sprawach zawodowych, dalej je będzie robić, ale ja nie wchodziłabym w kłótnię. Ja bym robiła swoje, ja bym nawet się nie odzywała czasem. Na złość. To jest najgorsza, jak niektórzy mówią. Hej, Gisiam. W sprawach emocjonalnych to tutaj jak gdyby niewiele się zmienia, bo są jakieś potencjały do nowych działań, ale jakby partnersko się nie zmienia. Natomiast energetycznie jest troszeczkę spadek. Być może dużo wysiłku trzeba będzie włożyć w niekłócenie się z wariatami przy sprawach zawodowych. Tak. Dobrze. I pani Marzena, która mi dziękuje, więc wyrobiłam się mailowo. Słuchajcie, i to jest tak. Ja oczywiście wam mówię, że będę robić maile. Znając życie, to tak. Znaczy, no dobra, w piątek to będzie impreza. Powiem tak, na trzeźwo otworzymy krąg i zobaczymy, co dalej. Pewnie na maile nie odpiszę. Jak ktoś napisze, to gdzieś tam, jak będzie internet w tym środku lasu, to postaram się sięgnąć do kart i coś zobaczyć, ale nie obiecuję. Jak tam będę mogła, jak mi buława nie zabierze komputera, bo obiecała, że będzie tak robić. To tak. Natomiast normalne filmy wracają od wtorku.
Także tego się spodziewać i wtedy też zaczynamy dalej robić nasze codzienne intencyjne świeczuchy i świeczuszki. Także życzcie mi udanego weekendu z czarami, magią, ciarami, magii. Taka przyprawa była. Takimi tam. I co? No do zobaczenia, no będę się starała mieć jakiś kontakt. A i zasubskrybujcie na Instagramie. Myślę, że umówiłyśmy się z Bławatem, że będziemy spamować. Zasubskrybujcie hashtag JW Hrabina i pentagram JW. Jak zasubskrybujecie te hasztagi, to my i z konta mojego, i z konta sklepowego będziemy spamować po prostu. Ktoś chciał wiedzieć więcej, to zapraszam. Oczywiście, że na trzeźwo nie przystoi, tym bardziej, że jak gdyby 40 się zbliża, a same wiedźmy będą. Więc na trzeźwo nie przystoi, stąd też nie obiecuję, że będę odpisywać. No, dobra. Buziaki dla Was i na razie. Pa, pa, pa.